Takie zdanie mam w głowie. Jak cię słyszą, tak cię traktują. I w tym zdaniu mam taką myśl, że ja bardzo długo nie mogłam zrozumieć, dlaczego ludzie mnie traktują inaczej niż bym chciała. Dopóki... No dobra, poczekaj. Poczekaj. Dopóki nie zrozumiałam, że słowa, które dobieram, zakładam, że wiesz, że ludzie że są zlepione z tym, co ja czuję.
No tak, bo to są twoje słowa.
No, a teraz już wiem, że nie, tak nie jest.
Oczywiście, poza tym te same słowa dla zupełnie różnych osób zupełnie co innego znaczą. Wiesz co, to jest troszkę tak, że u nas się na święta Bożego Narodzenia jadło zawsze grzybowo, a u nas zawsze barszczyk czerwony.
I to jest koniec.
I nie ma siły, jak można nie jeść barszczyku na święta, prawda?
Ale patrz, to wtedy nie ma spotkania w języku.
No, tak, tak.
Bo święta to barszczyk, święta to grzybowa.
I teraz jak ty mówisz swoje słowo, możesz powiedzieć na przykład właśnie pewność siebie, a ktoś inny mówi tak, ale zarozumiała.
Mhm.
Już załatwione. Dla niej jest zarozumiałość, ponieważ nie zna prawdziwej pewności, boi się jej, nie udało się tego, wiesz, osiągnąć. W związku z czym tato łazi i cały czas ona taka zarozumiała.
Ja tak mam ze słowem, chcę pobyć ze sobą i ktoś mówi, jesteś egoistką.
I chcesz mnie zostawić, i chcesz od...
Ale ten, to, ten egoizm jest ciągle, nie?
dokładnie... O, o Jezu, słuchaj, ja prawie, że od nie wiem ilu już lat tłumaczę, komu się da. Egoizm po polsku oznacza dbanie o siebie. I każdy jest egoistą, bo ego to ja. Ale egocentryzm i egotyzm to są dwa słowa, po to powstały, żeby było wiadomo, że to jest osoba egocentryczna, która się innymi nie interesuje, nie widzi.
Nie interesuje w ogóle.
To jest narcyz, prawda? Natomiast egoista, jak dba o siebie, to jest to osoba, która innym ludziom niesłychanie dużo zdejmuje wysiłku z ich pleców, bo dba sama o siebie.
A może potrzebujemy nowe słowo? Moja studentka mi podpowiedziała, mówi, poczekaj, mówi tak do mnie, wie pani, muszę się self-care'ować.
O, ale to jest znowu angielskie, znowu no self-care jest, jest u nich jest, a u nas nie ma, no.
O, brzydkie. No dobra, ale wiesz, pokazuje, że my nie mamy na to... Nie mówię, że to słowo jest dobre, tylko że może potrzebujemy sobie stworzyć, wiesz, no ale co, muszę się samoopiekować, to ja od razu siebie widzę jako osobę, wiesz, nie wiem, z jakąś niepełnosprawnością, nie?
No jest samoopieka, prawda? Wiesz co, trochę się dzieje tak, że ten język się zmienia, no właśnie i na angielski. Też się trochę zmienia ten język terapeutyczny wchodzi, prawda? Niektórzy ludzie już używają coraz więcej takich słów, wiesz, jak samorozwój, <laughs> prawda? Co też kiedyś nic nie znaczyło, no bo co to było? Nic nie było wiadomo.
Uważność na przykład.
Uważność, tak. E, e, no to może się uda ten self-care, a może znajdziemy właśnie na przykład samoopiekę albo, albo nie wiem.
Nie jest... Ojojać, tylko w ojojaniu jest co innego.
W ojojaniu jest też o Jezu, jak mnie boli, ojoj, jak mam dosyć, prawda? To jest takie...
Wielo, wielo, bo to przecież jest ten...
Wiesz, dla mnie prywatnie było odkryciem, jak wszedł w polską kulturę w ogóle pojęcie introwerty- introwertyczności jako normy weszło, prawda?
Weszło, weszło. I ekstrawertywności też, tak.
Tak, i że to, że wiesz, jeżeli ja nie lubię wypoczywać w klubach do rana bawiąc się, to też jest okej. A ja byłam w takiej chowana presji, że jak nie idę do klubu i nie bawię się do rana, to tracę czas. Życie ci ucieka, mówili ludzie. Chodzę do knajpy.
No bo...
Nie? I dopiero jak, jak przyszedł ten język właśnie i ten masz prawo być introwertyczna i to jest okej.
No w ogóle, wiesz, to nie tylko język, trzeba przyznać, że introwertyczność też przyszła razem z terapią. Jednak to przychodzi, wiesz, psychologia jest nauką od stu lat, a terapia się w ogóle roz, wiesz, rozwija i zaczyna być popularna od kilkudziesięciu, więc to jest coś takiego, że ludzie się już po prostu uczą trochę inaczej żyć. I, i, i jednak bardzo, wiesz, wielu ludzi jest bardzo na to otwartych, w związku z tym to, co mówią, to jest też jednocześnie, że pokazują, z jakiej są branży, prawda? No już jeżeli poznajesz kogoś, kto mówi uważność, to to jest na pewno osoba, która jest, jeśli nie po terapii, nie w terapii, to przynajmniej w jakichś treningach, prawda?
To już jest pewna bańka.
W jakichś warsztatach bierze udział. W ogóle jakby włączyła się w ten nurt rozwoju osobistego, bo uważność. No, normalnie ludzie nie mówią bądź uważny, bo najwyżej uważaj.
Tak, uważam. A dlaczego ludzie tak się boją terapii?
No już coraz mniej się boją, ale boją się dlatego, że boją się, że wylezie z nich coś, co im się strasznie nie spodoba, czego się przestraszą i co mamusia zawsze mówiła.
Czegoś...
Zachowuj się, bo to, co sama z siebie robisz i wylezie ten ohydny gad, rozumiesz?
Ja patrz, jak wylezie, nie? Wypełźnie.
Nie wierzą w to, że to, to, się, to jest cień jungowski, wy, wysyczy, prawda, że się pojawi ten wąż ohydny.
Tak, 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 tak.
Nie wierzą, że te ich rzeczy były ludzkie, normalne i że one były, wiesz, nie złość się, prawda, nie krzycz, nie, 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 nie sprzeciwiaj się ojcu. Nie, nie możesz się nie zgadzać z mamusią, bo ona się wtedy denerwuje, prawda, ona. Nieważne, czy, czy tobie coś pasuje. Oczywiście to jest strasznie trudne wszystko.
No, szczególnie dorosłe dzieci alkoholików tak mają, prawda?
No, o Matko Bosko, no bo tak, bo rodzice byli dziećmi, a oni w ogóle, wiesz, radzili sobie jak umieli, bez żadnych wzorów, prawda, dobrych, tylko ze złymi wzorami. No ludzie się po prostu zwyczajnie boją, że to, nad czym pracowali tyle lat, żeby ktoś ich akceptował, żeby ich nie odrzucać, zbudowali, ukryli, okryli, wydziergali, wiesz, nauczyli się.
Zbudowali sobie, nie? Taką...
Popatrz, e, studia, praca, pieniądze, dom, wiesz, samochód, wygląd. Nad tym wszystkim to taka ciężka charuwa. I potem co ja pójdę i powiem, siądę i powiem, że ja się boję?
No ale już tak się, tak, tak, to ta inwestycja raptem traci na znaczeniu, wiesz, to się wydało, wiesz, że się wyda.
To jakby tam to było nieważne, nie?
I, i rzeczywiście jest na przykład tak, co jest bardzo charakterystyczne, na pierwsze, ja, na, ja grupami pracuję już teraz tylko, przychodzi ktoś, kto na przykład przez pierwsze grupy nic nie mówi.
Tak, i nagle jak...
Oswaja się, że ci inni mogą i że im się nic nie stało. Jakaś dziewczyna powiedziała, wiesz, że ma kochanka i męża, jakaś powiedziała, że nienawidzi tatusia, jakaś powiedziała, że czasami na swoje dzieci patrzy jak na, wiesz, na obcych i się nic nie stało. No to ja za czwartą na przykład, wiesz, grupą mogę też się przyznać, na przykład, że wiesz, podobał mi się jakiś pan i miałam ochotę zdradzić męża. Ale oczywiście tego nie zrobiłam. Wiesz, i takie, takie cały czas, takie cały czas, słuchaj, wszystkiego się, mówię ci, boimy.
Ej, my się w ogóle boimy swoich fantazji.
Oprócz tego, że świetnie sobie radzimy z życiem. Zobacz, zestaw jest nieprawdopodobny. I teraz jak ktoś mówi e, pewnie, e, głośno, wyraźnie różne rzeczy o sobie, to reszta uważa, no ta to nie ma żadnych problemów. Dopiero potem na przykład na grupie, to ty się boisz? Też? I, i inni mówią, uff, to dobrze, bo ja też, rozumiesz? I robi się normalnie. No ja tak myślę sobie, jakbyśmy się tak od przedszkola, wiesz, wychowywali i zachowywali, jakbyśmy tak uczyli naszych rodziców, tych, co mają być dokładnie tak, rodzicami, że wolno rodzicowi nie wiedzieć, tylko nie bez przerwy, no to prawda, że wolno rodzicowi płakać, że wolno rodzicowi powiedzieć, nie chce mi się, dziecku też wolno, że wiesz, że jak stworzymy świat, w którym jednak możemy być normalni, to będzie łatwiej.
No, bo w polskiej kulturze normalnie to traumatycznie, nie?
No tylko, że kto to i gdzie i jak ma zacząć? No terapia to jest enklawa, nie? Zamknięte drzwi.
Mhm.
A dlaczego nie w przedszkolu i w szkole? Ale może miałaś takich nauczycieli, którzy mówili takim językiem do dzieci i tak słuchali?
Miałam inne doświadczenie. Prowadziłam warsztaty o emocjach dla dzieci i powiedziałam dziewczynce, ona powiedziała, że jest zazdrosna i powiedziałam, że to super, bo zazdrość ci mówi, co jest dla ciebie ważne. A matka powiedziała, czy pani zwariowała?
Tak, i co ci się podoba? O, tak.
I ta mama była wystraszona.
I teraz, ale teraz zobacz, jak ty słyszysz u matki, czy pani zwariowała, to ty już wiesz, jaką ona jest matką.
Ona, tak.
I terapeuta już wie, jaką ona jest matką. Natomiast inne matki, które bardzo podobnie myślą, Powiedzą, no wiadomo, ona ma rację. Ta mama, która mówi, cóż dobrego jest w zazdrości. Zazdrość jest przykrym uczuciem raczej, bo nie mamy tego czegoś, co chcemy. Ale jest strasznie ważny, właśnie pokazuje, na czym nam zależy. A poza tym jeszcze pokazuje, że my też możemy.
Tak, i drugą trudność miałam w macierzyństwie, ja już mam pełnoletnią córkę, ale jak jej się pozwalałam złościć, to słyszałam od innych, bekniesz za to.
Tak, zobaczysz, jak oberwiesz.
Pamiętam to do dziś. Zobaczysz, prawda?
No i co, oberwałaś? Nie.
No w drugą stronę wręcz jest, ale pamiętam, że dla innych to było trudne, że jakby dla mnie miałam zgodę na to, że
Właśnie. Tak, tak. I wiesz dlaczego? Ponieważ oni się boją, bo oni tego nie robią, oni się boją, że ty pokazujesz, że możesz żyć w ten sposób. Czyli ty masz o tyle lepiej. To jest tak nieświadome, że trzeba cię, wiesz, pacnąć się w głowę i wyrównać do poziomu.
no. Ale tam nie jest taki kawałek, że gdybym ja była taka jak one, to by wszyscy, to by prawdą było, że wszyscy tak mają. A nagle jak jest jedna osoba, która mówi, ej, ale to jest spoko,
No dokładnie. Dokładnie. I to znaczy, ty jesteś odważna, bezczelna, wolna, bo wolna i nic ci się złego nie dzieje.
jestem wkurzająca, bo mówię, że się da.
No to trzeba cię pacnąć, żeby ci się trochę humor popsuł. To jest z biedy. To jest z takiego... To jest oczywiście intencja jest nieprzyjemna i, i, i obrywasz. Natomiast to jest z ich wewnętrznej biedy, że nie można dopuścić do tego, żeby ktoś tutaj, rozumiesz, miał same zyski w życiu.
Ja w książce bardzo dużo mówię o takich strategiach jak unieważnianie, prawda?
Mhm.
Czyli przychodzisz i mówisz, super, jest się złością, ja mówię, a mówisz tak, bo jesteś psychologiem.
Na przykład, tak, tak.
Albo mówisz tak, bo mieszkasz w Warszawie.
Albo łatwo ci powiedzieć, bo ty masz za co.
O. O, o, prawda? I tam jest taki kawałek, nie, nie chcę słyszeć, co mówisz, tylko muszę cię unieważnić, żeby utrzymać swoją iluzję, nie?
Tak, tak. Nie chcę. Tak. I umniejszyć cię, to o czym pisałaś, i unieważnić, i sobie udokumentować po raz tysięczny, że moja strategia jest lepsza. Chociaż jest ewidentnie gorsza.
No. No, tak mnie też zastanawia, są takie osoby, dla których posiadanie racji to wszystko, co mają, nie?
Tak, tak,
I teraz nie mogą mi powiedzieć, myliłam się, bo co, a tam nie ma tożsamości pod tym, Kasiu?
tak. Pamiętasz e, e, piosenkę ojciec, jak ojciec mi mówił, sercem się kieruj najpierw, a potem nie słuchaj serca.
No.
Taka słynna polska e, głosem serca, tak, ale nie pamiętam w tej chwili.
Mhm.
E, że w tej samej piosence, wiesz, facet pokazał, że tatuś jak był młodszy, to uczył dziecka, no fajnie jest mieć serce.
Były sprzeczne uczucia, tak?
A później się sam bardzo przejechał, wiesz, jakby na życiu.
Mhm.
Źle mu było, to teraz mu mówi, bądź cynikiem.
Mhm.
I wiesz, i masz tego, tego tatusia, czy tą mamusię, czy tych nauczycieli, czy tych ludzi, którzy są dla ciebie ważni i tak naprawdę dostajesz od nich i sprzeczne te przekazy, ale oni nie mówią, wiesz, ja sobie zdaję sprawę, że ci daję sprzeczne przekazy. Spytałaś mnie o tożsamość.
To jedna z takich rzeczy, wiesz, gdzie człowiek się pyta, kim ja, ja właściwie jestem.
Jestem racją, bo nic innego nie mam.
Tak. No jak ci udowodnię, to będę istnieć i będę górą. A po co być górą? No żeby nie czuć pod spodem.
No bo wtedy jest, że wtedy jest bezpieczniej.
Żeby nie być dołem, tak.
Nie?
No ale na dole czasami, wiesz, <laughs> można się położyć spokojnie. Są tacy, co wybierają być na dole, ale skreślają resztę z kolei, nie? Swoją.
Mnie to uderza, że te osoby, które chcą być na górze, bardzo rzadko potrafią szeptać.
O.
Prawda? Że jak ja się położę na dole, tak, koło ciebie, nawet tak mentalnie, czy chcę się przytulić, to tam jest milczenie albo szept, nie wiem, ci się darła do ucha.
Albo milczeć. Mhm.
Natomiast te takie na przykład ciotki każdy ma w rodzinie, która wie, ta, która wie, ona zwróć uwagę, krzyczy. Ona wchodzi i ona orzeka. W domu mają być firanki.
Oj. No tak, te słynne ciotki, wujkowie, teściowie, no rodzice też, którzy wiedzą lepiej.
Mhm.
To jest, e, to po pierwsze to też do tych naszych rad, co poprzednio żeśmy rozmawiały, że, że oni wiedzą, to ci powiedzą, co masz robić, powiedzą ci jak i jeszcze żądają za to szacunku, podziękowania, podziwu i wywyższenia ich.
Wywyższenia, tak.
Taki, wiesz, model. A teraz zobacz, ile ludzi temu ulega i ile się na to godzi. Ile dzieci, ile młodzieży. Młodzież się buntuje, ale buntuje się właściwie też no, troszkę bez sensu, bo na przykład buntuje się przeciwko, a nie za czymś innym, prawda? To jest wielka różnica, bo też nie wie, za czym się ma buntować. Świat jest trudny, bym powiedziała, prawda?
Tak, ale w tym buncie, jak jeszcze mówimy o nastolatkach, tam jest bardzo często taki kawałek, widzę, że ci jest trudno, bo ten nastolatek nie wie, co się dzieje.
W ogóle wiedzieć, przy... pamiętasz, trzeba mamusi powiedzieć, jak ci było?
No, <laughs> mam, tatuś mi mówił, co, ma, ja co mam czuć, nie?
Pamiętasz? Tak, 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 tak.
Stąd teraz piszę książkę i kończę terapię, nie?
No właśnie. No właśnie, jeszcze wiesz, i jeszcze ten, ten język jest używany jako, jako przemoc, używany jako pieszczota, używany jako porozumienie.
No dla mnie to jest bardzo trudne, że na przykład formą miłości mojego taty była przemoc. Nie było innej, tak?
Bardzo wielu rodziców czuje, że jak ci powie, co ty wyprawiasz?
Prawda?
Przecież ja się o ciebie martwię i denerwuję. Ja się o ciebie martwię. A ja mówiłam do mojej mamusi, ja bym lubiła, żebyś ty we mnie wierzyła, a nie martwiła się, bo jeżeli się o mnie martwisz, to znaczy, że ja jestem takim materiałem, który spieprzy, nie?
Mhm.
Albo którego spieprzą, albo który się podrze. Ja chcę, żebyś we mnie wierzyła. Pfi.
No przykro jest, że to tak.
Ale patrz, w tym fi też jest taki kawałek. Wszystko, co do ciebie mówię, mamo, wyrzucamy na zewnątrz, za drzwi.
Oczywiście, oczywiście. Co ty tam wiesz?
Tam.
Co ty tam wiesz?
No, jest przesunięte.
Tak, tak, tak. No słuchaj, radzimy sobie ze wszystkim, jak umiemy. Chciałabym oczywiście, mówię o tym, że życie jest trudne, ale też jest fascynujące. Radzimy sobie z tym wszyscy tak, jak możemy. I ja na przykład powiem ci jeszcze a propos języka. Bardzo dużo dziennikarzy uwielbia pytać, to co z tym zrobić? Pani Kasiu, tako terapeutka, pani powie wszystkim, jak sobie poradzić z lękiem.
Ja znowu chcą złotą radę.
Ja w tym momencie powiem na zakończenie, pokażę ci dowcip, który uwielbiam. Idzie Piotrkowską pan z arbuzem i ktoś go w Łodzi, Piotrkowską, i ktoś go pyta, proszę pana, gdzie jest zielona? Pan potrzyma. Nie wiem. No po prostu wszyscy mamy to życie do przeżycia. Wszyscy.
Ale ty chyba często jesteś stawiana w takiej sytuacji.
O Jezu.
Niech pani powie co.
Po to państwo jesteście, terapeuci i psychologowie.
Tak, tak słyszysz?
No to, to jest pod tym zdaniem.
Aha, okej.
Co zrobić z tym, że się wstydzę? Co zrobić z tym, że się boję? Co zrobić z tym, że, nie, że źle się dogaduję z moją, wiesz, siostrą, mamą, bratem? No co zrobić? No zająć się tym. A jak? No ja wiesz, na co to, to odpowiadam? Powoli. Już. Będzie pani chciała, czy pan włoży w to wysiłek i chęć, i ciekawość, i serdeczność.
Ciekawość jest jakoś zagrażająca dla nas kulturowo, nie?
No bo jeszcze znowu wylezie ten gad, no.
No.
To coś wylezie.
Lepiej wiedzieć, nie?
<laughs> Kochani, nie bójcie się tego, co w was jest. Jesteście fajni. No, całuski. Żegnamy was z Gosią, która napisała świetną książkę Mówię, więc jestem. Gosia Majewska.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję, że przyszłaś.
Dziękuję, że mogliśmy pogadać i skonfrontować, tak.
Fajnie się gada. Mogłybyśmy dużo, ale wystarczy. Książka jest.
Polecam.